Bohaterami dzisiejszej naszej prezentacji są dwie substancje, jak zostało to już wspomniane, czyli kwasy humusowe i glinka kaolinitowa. Na tych dwóch substancjach są oparte wszystkie technologie oraz produkty powstałe na ich bazie, które mamy w swojej ofercie jako Spółdzielczy Instytut Energetyki i Biotechnologii Królewskie Ogrody. W sferze wartości opieramy się na prawie naturalnym i na tradycji, natomiast w sferze materialnej, technologicznej stosujemy rozwiązania nowatorskie oparte na rodzimej myśli technologicznej, a także na naturze. Natura, jeżeli podejdziemy do niej z odpowiednim szacunkiem, z pokorą, sama otwiera przed nami swoje tajemnice i współpracuje z nami, jeżeli ją szanujemy. Naszym celem jest służba człowiekowi i służba naturze. Takim flagowym preparatem jest Delvite, preparat humusowy. Jego działanie to oczyszczanie, odkwaszanie, bardzo silny odczyn alkaliczny pH 12,6 i odżywianie komórek, a tym samym wzmocnienie odporności całego organizmu i przyczynienie się do jego samoregeneracji. Tutaj widzimy wzór strukturalny typowego kwasu humusowego. Jak widzimy, cząsteczki występują tutaj, atomy budujące cząsteczki są pojedyncze. Ma to bardzo istotne znaczenie, czyli jest tlen jako C, nie ma przypadków C2, C3, podobnie, czy węgiel, oczywiście mówię o węglu, podobnie wodór i tlen. Ma to istotne znaczenie przy wymianie pierwiastkowej, która dzięki temu jest łatwa w przestrzeni komórkowej, do czego za chwilę przejdziemy. Kwasy humusowe to są właśnie wielkocząsteczkowe związki zbudowane z tych klasycznych pierwiastków chemii organicznej, z dodatkiem również innych pierwiastków, z którymi pozostają w synergii. Powstają z obumarłych szczątków organicznych, zarówno roślinnych, jak i zwierzęcych, czyli pochodzenie jest w pełni naturalne. W naturze występują w węglu brunatnym, w błotach leczniczych, w torfie. My pozyskujemy je z borowiny atestowanej dla ośrodków sanatoryjnych, czyli pochodzenie jest wysokiej klasy, sprawdzone. Znane są kwasy humusowe od setek, może nawet od tysięcy lat, z tego, że mają dobroczynne działanie dla organizmów żywych. Mamy to sprawdzone zarówno na roślinach, na zwierzętach, jak i na organizmie ludzkim.
Działanie to polega na wprowadzaniu równowagi kwasowo-zasadowej. Chodzi tu oczywiście przede wszystkim o odkwaszenie organizmu. Dostarczają substancji odżywczych, co skutkuje wzmocnieniem całego organizmu, a w tym także układu immunologicznego. Są silnym antyoksydantem. Neutralizują wolne rodniki, działają przeciwzapalnie, nawilżają, regenerują. Tutaj jest drugi bohater naszego wykładu, czyli glinka kaolinitowa. Jest to minerał zbudowany z nanopłytek i nanorurek. Ma zastosowanie w szeregu dziedzin i daje możliwości innowacyjnych rozwiązań, stąd zainteresowanie tą substancją wciąż rośnie. W takich dziedzinach jak biomedycyna, nanomedycyna, nanoelektronika czy oczyszczanie ścieków i spalin, ponieważ jest też doskonałym absorberem. Stąd zastosowanie w przemyśle. Także tym się zajmujemy. W drugiej części wykładu również o tym będziemy wspominać. W Delvite glinka kaolinitowa pełni funkcję transportera i absorbera. Transportuje substancję aktywną, w tym wypadku humus, wewnątrz nanorurek widocznych na fotografii. I teraz substancja zamknięta w nanorurce, w tym wypadku jest to kwas humusowy, ale mogą to być także inne substancje, na przykład pierzga pszczela, o czym za chwilę tutaj kolega wspomni, też olejki CBD i szereg innych substancji, nad którymi nasi technolodzy pracują i będziemy je wdrażać z czasem. Substancja zamknięta wewnątrz nanorurek może być wydobyta na dwa sposoby. Poprzez eksplozję w wysokiej temperaturze 1300 stopni Celsjusza, co ma zastosowanie w przemyśle, natomiast w organizmie człowieka komórka może wydobyć zawartość nanorurki. Inaczej nie da się tej zawartości stamtąd wydostać. Jest to bardzo istotne, ponieważ substancja aktywna zapakowana w ten sposób w minerał dociera zupełnie nienaruszona przez układ pokarmowy, przez układ krwionośny bezpośrednio do przestrzeni międzykomórkowej i jest tutaj pobierana przez same komórki i to też w takiej ilości i przy wykorzystaniu takich pierwiastków, które są potrzebne przez daną komórkę w danym miejscu w organizmie. Czyli tutaj organizm sam sobie dozuje, no a to jest takie działanie, którego nie zastąpi żaden lekarz, żadne działanie chemiczne narzucone z góry.
Glinka kaolinitowa jako minerał nie reaguje z płynami ustrojowymi. Jest to też bardzo istotne, ponieważ gdybyśmy wypili sam kwas humusowy, jego odczyn alkaliczny zostałby zneutralizowany przez kwas żołądkowy i nic by nam to nie dało. Gdybyśmy chcieli zastosować kwas humusowy dożylnie, z kolei ten bardzo wysoki odczyn pH 12,6 spowodowałby śmierć człowieka, ponieważ krew ma pH w przedziale 7,35, 7,45, a tutaj mamy 12,6. Ponadto glinka kaolinitowa, inaczej haloizyt, absorbuje i wydala toksyny, w tym na przykład metale ciężkie, które bardzo trudno jest w inny sposób wydostać z organizmu, oczyścić się. Mamy też bardzo dobre doświadczenia, jeżeli chodzi o oczyszczanie organizmu z glifosatu. Jest to pozostałość Roundupu firmy Monsanto. Współpracujący z nami lekarze, stosując Delvitę, dokonują badania krwi przed i po i osoby, u których stwierdza się obecność glifosatu, są z niego definitywnie oczyszczane. Podobnie jest z pierwiastkami radioaktywnymi. Gdyby takie znalazły się wewnątrz naszego organizmu, zostaną zaabsorbowane i wydalone. Tutaj widzimy ilustrację z podręcznika do biologii. Myślę, że każdy z nas doskonale zna tą logikę hierarchicznej budowy organizmu człowieka. Cząsteczki są zbudowane z atomów, komórki z cząsteczek, komórki tworzą tkanki, tkanki łączą się w narządy, narządy są pogrupowane w układy, a wzajemnie przenikające się, współpracujące narządy współtworzą organizm. Teraz gdybyśmy chcieli przedstawić dwa zasadnicze szczeble tego schematu, mamy człowieka i komórkę. I tutaj możemy nawiązać do antycznej idei rozwiniętej potem w średniowieczu, mikrokosmos, makrokosmos. Jeżeli wszechświat potraktujemy jako makrokosmos, człowieka traktujemy w odniesieniu do tego jako mikrokosmos. I to, co dokonuje się w całym wszechświecie, ma odzwierciedlenie w tym, co dzieje się z człowiekiem wewnątrz człowieka i odwrotnie. Jest tutaj też interakcja w drugą stronę. Człowiek i to, co dzieje się wewnątrz człowieka w sferze także psychoduchowej, oddziałuje na cały wszechświat. Tutaj można przytoczyć zdanie Sufiego imieniem Kabir, który powiedział: każdy wie, że ocean zbudowany jest z kropel, ale mało kto wie, że kropla zawiera w sobie ocean.
Teraz transponując tą ideę na człowieka i komórkę, możemy powiedzieć, że człowiek jest swojego rodzaju wszechświatem, makrokosmosem, komórka jest mikrokosmosem. Jeżeli komórka jest zdrowa, dobrze funkcjonuje, oddziałuje to pozytywnie na cały organizm i w drugą stronę. Jeżeli organizm jest zdrowy w sferze cielesnej, ale także duchowej, wówczas pozytywnie to oddziałuje na komórki, z których się składa. No i odwrotnie, jeżeli organizm jest chory, także w sferze duchowej, emocjonalnej, wówczas wpływa to negatywnie na tworzące go komórki i komórka, w której zachodzą negatywne procesy destrukcyjne, wpływa negatywnie na całą osobę ludzką, zarówno w sferze materialnej, jak i duchowej. Wcześniej pani Katarzyna odwoływała się do koni, my nie możemy być gorsi, tutaj również są konie. Widać, że są mocno zmęczone, przeciążone. Symbolizują one komórki, a jednocześnie mogą obrazować stan całego organizmu. Dlaczego jest ten stan taki zły? Ponieważ organizm cierpi na różnego rodzaju dolegliwości i schorzenia. Żeby doszło do takiej sytuacji, muszą zadziałać szkodliwe bakterie, wirusy, grzyby, pasożyty. Z kolei, żeby to było możliwe, jest potrzebna destrukcja na niższym poziomie, czyli negatywne oddziaływanie różnego rodzaju toksyn, stresu, co powoduje między innymi zakwaszenie organizmu, a jak wiemy, środowisko kwaśne doskonale sprzyja rozwojowi negatywnych dla organizmu, negatywnie działających bakterii, wirusów. Teraz jak możemy uleczyć tą sytuację? Jeżeli będziemy działali powierzchownie, objawowo, wówczas możemy usunąć dolegliwość, może nawet schorzenie, jeżeli jest to tylko powierzchowne, albo będziemy mieli do czynienia z nawrotem choroby, albo w innym miejscu poprzez inne schorzenie znajdzie wyraz to, co jest uszkodzone w głębi. Wracamy do Delvite. Delvite nie jest lekiem, natomiast oddziałując na poziomie komórkowym, na poziomie nanocząstek, uderza właśnie w tą najniższą sferę fundamentalną dla funkcjonowania naszego organizmu. Poprzez bardzo wysoki odczyn pH odkwasza nas bardzo skutecznie, absorbuje wszelkiego rodzaju toksyny, wydala poza organizm i dzięki temu te szkodliwe mikroorganizmy tracą swoje dobre dla siebie środowisko życia i są zmuszone do opuszczenia naszego organizmu, w wyniku czego ustępują dolegliwości i schorzenia na stałe.
No i tutaj widzimy efekt. Organizm jest odciążony, odżywiony, ledwo człapał, teraz galopuje. Tutaj kolega podpowiada mi odnośnie tych koni, które widzimy. Teraz jako przykład nasi specjaliści pracują nad koniem, który jest rzeczywiście chory na raka i dzięki kwasom humusowym połączonym z glinką kaolinitową bardzo skutecznie, szybko postępuje terapia. Są prowadzone także rozmowy z Państwowym Instytutem Weterynaryjnym i prawdopodobnie będziemy wdrażać do produkcji także dodatek dla pasz. Jest na to wielkie zapotrzebowanie, ponieważ zwierzęta są szpikowane środkami chemicznymi, chemią, hormonami, szczepionkami, antybiotykami, co bardzo destrukcyjnie wpływa zarówno na same zwierzęta, jak i na osoby, które potem to spożywają.
Tak, drodzy Państwo, kolega powiedział o koniu. Warto powiedzieć, że mamy też inne przykłady ze zwierzętami. Przykład psa od znajomej współpracującej ze spółdzielnią. Miała psa kilkunastoletni, schorowany pies z nowotworem. Wydawało się, że już po nim już opadł całkiem sił. Zaczęła podawać mu suplement diety Delvite, ten sam w kapsułkach, co mamy dla ludzi, który był w maśle, psu bardziej smakował, żeby go przyjął. No i po krótkiej kuracji tym suplementem zwierzę zmieniło się, nie do poznania, uzyskało pełno energii, witalności. No i pies, który jest już na wiek ludzki, powiedzielibyśmy staruszkiem, pies ma dobrze ponad 15 lat, bawi się jak pies w sile wieku. To takie wtrącenie. Maćku, kontynuuj.
Mówiliśmy o ideach, od strony teoretycznej. Tutaj już praktyczne efekty działania Delvite. To jest wyciąg z badań obserwacyjnych, które w tej chwili prowadzimy i widać schorzenia, przy których Delvite bardzo mocno zadziałało i osoby cierpiące na choroby wydaje się nieuleczalne. Organizm je zwalczył skutecznie. Są to schorzenia takie jak Hashimoto, niedoczynność tarczycy, cukrzyca typu pierwszego, drugiego, stwardnienie rozsiane, nowotwory. Jeżeli chodzi o nowotwory, jest tutaj olbrzymie zastosowanie.
Jak wiemy, nowotwór może rozwijać się tylko i wyłącznie w środowisku kwaśnym. Dlatego Delvitae naprawdę skutecznie radzi sobie z guzami, z nowotworami złośliwymi, z przerzutami. Mamy do czynienia z takimi przypadkami, gdzie medycyna konwencjonalna stawia już krzyżyk na danej osobie, a jednak udaje się uratować kogoś. Jest to wielka radość, wielka satysfakcja. Oczywiście nie możemy gwarantować, że każdy przypadek zostanie uleczony, ponieważ choroba może być już tak zaawansowana, że jest po prostu za późno. Natomiast naszym obowiązkiem jest informować, że istnieje taka możliwość. Kolejne schorzenia to dna moczanowa, choroby układu krążenia, arytmia, nadciśnienie, zgorzel płucna, zapalenie uchyłków jelita grubego, podwyższony poziom PSA, borelioza czy COVID-19. Mieliśmy takie przypadki osób hospitalizowanych już naprawdę w ciężkim stanie pod tlenem. Wtedy stosowaliśmy taką uderzeniową dawkę 3 razy po 2 kapsułki w ciągu dnia plus intensywne picie wody, żeby odpowiednio rozprowadzić te substancje odżywcze, a jednocześnie wydalić toksyny. I po kilku dniach rzeczywiście następowała radykalna poprawa i osoby zdrowiały w pełni. Tutaj jest zrzut ekranu z grupy na Facebooku, którą prowadzimy. Internauci dzielą się z nami swoimi opiniami, świadectwami na temat działania Delvitae. Jest to zwykle poparte badaniami medycznymi, są to twarde fakty. Suplement diety Delvitae został wprowadzony do obrotu na podstawie zgłoszenia do Głównego Inspektoratu Sanitarnego, a od kilku miesięcy posiadamy dodatkowo certyfikat wolnej sprzedaży ze znakiem CE do stosowania na terenie całej Unii Europejskiej jako wyrób medyczny, czyli szczebel wyżej w stosunku do suplementu diety.
Drodzy Państwo, teraz kilka słów o kolejnym produkcie EpiEnergy. EpiEnergy jest produktem pszczelim, w 100% naturalnym, pochodzącym z polskich zasobów, z polskiej pasieki pozyskujemy jego skład, czyli piezgę, która stanowi 90% i pyłek pszczeli. Co robi EpiEnergy? Uodparnia, pobudza, regeneruje, niweluje stany depresyjne. Tu mamy skład: piezga 90%, pyłek pszczeli 10%. O działaniu piezgi mówił już przede mną ksiądz doktor Marciniak, więc myślę, że Państwo już wiedzą co nieco na ten temat. Piezga to najwyższej jakości pokarm dla pszczół, co istotne, wytwarzany przez same pszczoły. Jest to produkt w pełni naturalny, produkt pszczeli.
Transporter, jaki został użyty w EpiEnergy, jest taki sam jak w Delvite, o czym mówił Maciej przedmówca, czyli glinka kaolinitowa, zwana też haloizytem. Zapewnia ona, podobnie jak w Delvite, precyzyjne dotarcie do tkanek i komórek. Wiadomości Telewizji Polskiej zarekomendowały pierzgę i pyłek pszczeli na wzmocnienie organizmu i uodpornienia na COVID-19 w październiku roku 20, gdzie jeszcze nie było mowy, że jedynym sposobem walki z COVID-em jest szczepienie. I króciutki filmik chciałem Państwu zaprezentować.
Wartościowe są również produkty pszczele typu pyłek, pierzga pszczela.
Pyłek pszczeli zawiera jednocześnie wiele witamin i minerałów i jest jednym z najsilniejszych naturalnych antybiotyków.
Kolejnym produktem Humipol. Humipol, nawóz organiczny, odbudowuje humus, zwiększa plonowanie, zatrzymuje wodę w glebie. Humipol rekomendowany dla rolnictwa, ale także dla ogródków działkowych, szklarni, a nawet jak ktoś ma w domu jakieś rośliny doniczkowe, także może je wspomagać dzięki Humipolowi, który w niewielkiej ilości rozcieńczamy z wodą, którą podlewamy. 1 litr naszego produktu odpowiada 30 tonom obornika. Także taki zbiorniczek, jak Państwo widzą, ma 5 litrów, to łatwo przeliczyć, że jest to 150 ton obornika. W przeciwieństwie do większości preparatów humusowych, popularnych zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych i Rosji, ten jest w pełni naturalny. Nie jest to produkt syntetyczny. I mamy zdjęcie uprawy pomidorów w Bochni z tego roku, gdzie było doświadczenie przez rolnika, gdzie po jednej stronie mamy bez humipolu zasadzone pomidory, po drugiej stronie z użyciem humipolu. Jak widzimy, ta uprawa bez humipolu, bardzo marne krzaczki, a z użyciem humipolu mamy bujną, piękną roślinność, co widać doskonale na zdjęciu. Profesor Marian Jędrysek, pełniąc wtedy funkcję wiceministra środowiska w roku 19, potwierdza kluczowe znaczenie kwasów huminowych w nawożeniu. Kwasy huminowe, dopowiem, są ważną częścią składową kwasów humusowych.
Jeszcze jedno, może pan dokończę. Drugi, które polityka surowca, rozwój nowej technologii, przewiduje, że z węgla brunatnego będzie można produkować, i to u mnie akurat tak się składa, że doktorat był obroniony z tego zakresu kilka lat temu, będzie można produkować kwasy huminowe, I to metodą bezodkrywkową, czyli podziemną, po prostu przy pomocy procesów bakteryjnych, mikrobiologicznych, czy wyciągamy kwasy huminowe, które są idealnym nawozem dla rolnictwa, bo tam szczególnie, że są piachy, nieurodzaje, to można to jest ta sól ziemi, to jest naprawdę sól ziemi. I oprócz tego metan i wodór jako produkty. To chcemy rozwijać i to jest polityka surowcowa też.
I widzimy zdjęcie plantacji oliwek na pustyni w Tunezji, która jest możliwa tylko dzięki temu, że były zastosowane kwasy humusowe, gdzie nawet pustynia słynąca z nieurodzaju dała możliwość plantacji oliwek. Kolejnym produktem jest sorbent. Oddaję głos koledze.
Tutaj <clears throat> również są wykorzystane doskonałe właściwości absorpcyjne glinki kaolinitowej. Dodam, że glinkę kaolinitową, czyli haloizyt, wydobywamy w kopalni Dunino. Jest to jedna z dwóch największych kopalń w świecie. Znajduje się na terytorium Polski, czyli nasze wszystkie produkty, poza tym, że są naturalne, są też rdzennie polskie. Dzięki zastosowaniu sorbentu przy paliwach stałych uzyskujemy czyste powietrze, spalanie jest bardziej efektywne i poprawiamy żywotność instalacji, zarówno w obszarze kotła, jak i komina, przez to, że spaliny nie są agresywne, nie są tak kwaśne, instalacja jest dłużej żywotna. Poza tym zmniejszamy ilość sadzy, jeżeli nie redukujemy jej nawet do zera. W popiele jest brak spieków. Zapewnia to spalenie na przykład węgla nie tylko bez dymu, ale bez szkodliwych emisji zgodnie z restrykcyjnymi wymogami unijnymi, czyli możemy zlikwidować smog, nie likwidując węgla. Jest to potężna wartość. Autor technologii śmieje się, że nie możemy tego za szeroko rozgłaszać, bo będziemy musieli uważać, chodząc po ulicy, żeby coś nam się nie stało. I no niestety tak to jest, stąpamy po kruchym lodzie. Tutaj widzimy popiół po lewej stronie ze spalenia węgla metodą klasyczną, a po prawej stronie po spaleniu węgla z dodatkiem sorbentu ER1. Widać brak spieków, wszystko zostało dopalone do końca. Teraz krótki materiał na ten temat opracowany przez jednego z członków naszej spółdzielni, który jest jednocześnie członkiem Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Tutaj widzimy, jak się spala węgiel klasycznie, emitując toksyny, smolisty dym. Jest to oczywiście bardzo negatywne zjawisko.
No i tutaj nasz sorbent, który pochłania tlenki siarki, tlenki azotu, metale ciężkie, w tym także rtęć.
Odmierzamy odpowiednią ilość sorbentu, to jest 2% do ilości spalanego węgla. Bardzo dokładnie mieszamy z węglem.
No i tutaj po zastosowaniu sorbentu ledwie widoczna mgiełka. Paweł Bilski dzisiaj mówił o rtęci, która powstaje przy spalaniu węgla. Jeżeli dostanie się ona do naszego organizmu, możemy ją wydobyć poprzez zastosowanie Delvite, natomiast możemy sięgnąć głębiej i już przy spalaniu węgla możemy wyeliminować proces emisji rtęci. To był materiał opracowany przez osobę z naszego środowiska, natomiast teraz już materiał ogólnopolski z telewizji Polsat News.
Najważniejsze, co tam trafia, bo śmieci i niskiej jakości opał poczujemy nie tylko nosem, ale też później w płucach. W walce o czyste powietrze gmina Jasienica chwyta się nowinek. Oto ona, preparat do posypywania węgla, który ma oczyścić to, co potem wydobywa się z komina.
Generalnie jak się pali węglem, jak się rozpala w piecu, to jest taki czarny dym, a tutaj jak jest to z tym proszkiem, to ten dymek jest taki ładny, nie jest czarny dym.
Proszek pozwala lepiej dopalić węgiel w palenisku, jest mniej sadzy w kominie i mniej popiołu. Oszczędza opał i zdrowie mieszkańców.
Tutaj widzimy sorbent w kotle przemysłowym typu WR, już zastosowany na dużą skalę. Widzę, że nas czas goni, także już zbliżam się do końca. Wszystkie zaprezentowane produkty możecie Państwo pozyskać przez naszą stronę internetową www.królewskieogrody.eu. Zapraszamy też na nasze stoisko na drugim piętrze. A jeżeli ktoś chce podjąć współpracę w tworzeniu sieci dystrybucyjnej, także zapraszamy, czy osoby posiadające sklepy, witryny internetowe, a także chcące podzielić się tymi produktami z osobami ze swojego otoczenia. Dziękuję bardzo.